Hello, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you all. Thank you all. Thank you. And hello, New York. Hello, New York.
Witaj, Nowy Jorku.
Thank you. Yeah. Okay. It's been a little while. It's been a little while since I've been here, but a couple of things have happened in that time.
Minęło trochę czasu, wiele się zdarzyło.
I'd like to talk a little bit about the war in the Persian Gulf.
Chciałbym trochę pomówić o wojnie w Zatoce Perskiej.
Big doings in the Persian Gulf. You know my favorite part of that war? It's the first war we ever had that was on every channel plus cable.
Wiecie, co najbardziej mi się w niej podobało? To, że można ją obejrzeć na wszystkich kanałach i w kablówce.
And the war got good ratings, too, didn't it?
I miała świetną oglądalność.
Got good ratings. Well, we like war.
Więc lubimy wojnę.
We like war. We're a warlike people.
Jesteśmy ludźmi lubiącymi wojnę.
We like war because we're good at it.
Lubimy wojnę, bo jesteśmy w niej dobrzy.
You know why we're good at it? Because we get a lot of practice.
A czemu jesteśmy dobrzy? Bo mamy wiele lat praktyki.
This country's only 200 years old, and already we've had 10 major wars.
Ten kraj ma dopiero 200 lat, a miał już 10 dużych wojen.
We average a major war every 20 years in this country, so we're good at it.
Mamy tu ważną wojnę co 20 lat, więc jesteśmy w niej dobrzy.
And it's a good thing we are. We're not very good at anything else anymore.
I świetnie, bo nie jesteśmy dobrzy w niczym innym.
Huh? Can't build a decent car, can't make a TV set or a VCR work a fuck.
Nie możemy skonstruować przyzwoitego samochodu, odbiornika telewizyjnego czy pieprzonego magnetowidu.
Got no steel industry left, can't educate our young people, can't get health care to our old people, but we can bomb the shit out of your country, all right.
Przemysł stali leży, system edukacji jest do bani, nie umiemy zapewnić opieki zdrowotnej, ale potrafimy rozwalić bombami dowolny kraj.
We can bomb the shit out of your country, all right. Especially if your country is full of brown people.
Zwłaszcza jeśli kraj jest pełen mulatów.
Oh, we like that, don't we? That's our hobby.
Lubimy to, to nasze hobby.
That's our new job in the world, bombing brown people.
To nasza światowa posada, bombardować mulatów.
Iraq, Panama, Grenada, Libya, you got some brown people in the country.
Irak, Panama, Grenada, Libia.
Tell them to watch the fuck out, or we'll goddamn bomb them.
Masz mulatów w kraju? To powiedz im, żeby się mieli kurna na baczności, bo ich zbombardujemy.
Well, when's the last white people you can remember that we bombed?
Kiedy ostatnio zbombardowaliśmy białych?
Can you remember the last white?
Czy w ogóle bombardowaliśmy ich kiedykolwiek?
Can you remember any white people we've ever bombed? The Germans, those are the only ones, and that's only because they were trying to cut in on our action.
Niemców. To było tylko raz, kiedy chcieli nam się w nasze plany.
They wanted to dominate the world.
Chcieli rządzić światem.
Bullshit, that's our fucking job.
Gówno im do tego. Władza nad światem to nasza działka.
That's our fucking job. Now we only bomb brown people.
Teraz bombardujemy tylko mulatów.
Not because they're trying to cut in on our action, just because they're brown.
Nie dlatego, że próbują krzyżować nam plany, po prostu są brązowi.
Now, you probably noticed I don't feel about that war the way we were told we were supposed to feel about that war, the way we were ordered and instructed by the United States government to feel about that war.
Zauważyliście pewnie, że mam nieco inne podejście do tej wojny niż powinno się mieć. To, które jest nam wpajane przez rząd amerykański.
You see, I tell you, my mind doesn't work that way.
Mój mózg tego nie trawi.
I got this real moron thing I do.
Mam taką przypadłość charakteryzującą idiotów, która nazywa się myślenie.
It's called thinking. And I'm not a very good American because I like to form my own opinions.
Nie jestem dobrym Amerykaninem, bo lubię mieć własną opinię.
I don't just roll over when I'm told to.
Nie akceptuję wszystkiego, co mi mówią.
Sad to say, most Americans just roll over on command.
Przykro stwierdzić, większość Amerykanów akceptuje, jak rozkaz.
Not me. I have certain rules I live by.
Ale nie ja, ja mam swój zbiór zasad.
My first rule, I don't believe anything the government tells me.
Moja pierwsza zasada, nie wierzę we wszystko, co mówi rząd USA.
Nothing. Zero.
And I don't take very seriously the media or the press in this country, who in the case of the Persian Gulf War were nothing more than unpaid employees of the Department of Defense, and who most of the time function as kind of an unofficial public relations agency for the United States government.
I nie biorę na poważnie mediów czy prasy, które na potrzebę wojny zmieniły się w bezpłatnych pracowników Departamentu Obrony i którzy większość czasu funkcjonowali jako nieoficjalny specjał od Public Relations.
So I don't listen to them. I don't really believe in my country.
Więc ich nie słuchaj.
I got to tell you folks, I don't get all choked up about yellow ribbons and American flags.
Ja nie wierzę w mój kraj i muszę wam powiedzieć, nie rozumiem tego całego halo z flagą i złotymi odznaczeniami.
I consider them to be symbols, and I leave symbols to the symbol-minded.
Traktuję je jako symbole dla tych z symbolicznym mózgiem.
Me, I look at war a little bit different.
Ja wojnę rozumiem trochę inaczej.
To me, war is a lot of prick waving, okay?
Dla mnie wojna to masowe machanie kutasem.
Simple thing, that's all it is. War is a whole lot of men standing out in the field waving their pricks at one another.
Prosta rzecz, wojna to kupa ludzi stojących na polu i machających do siebie kutasami.
Men are insecure about the size of their dicks, and so they have to kill one another over the idea.
Faceci mają kompleks związany z długością penisa, więc muszą zabijać się nawzajem.
That's what all that asshole jock bullshit is all about.
To jest naprawdę kwintesencja tego całego gówna.
That's what all that adolescent macho male posturing and strutting in bars and locker rooms is all about.
Całe to pozowanie na supersamca i macho w barach, szatniach i wszędzie indziej.
It's called dick fear.
Nazywa się strach o kutasa.
Men are terrified that their pricks are inadequate, and so they have to compete with one another to feel better about themselves.
Faceci boją się, że ich penisy są za małe, więc ze sobą konkurują, by podbudować ego.
And since war is the ultimate competition, basically men are killing each other in order to improve their self-esteem.
A jako że wojna to najlepsze zawody, to faceci zabijają innych, by poprawić swoją marną samoocenę.
You don't have to be a historian or a political scientist to see the bigger dick foreign policy theory at work.
Nie musisz być historykiem czy politologiem, by zauważyć działającą teorię o większych kutasach za granicą.
Sounds like this.
To wygląda mniej więcej tak.
What? They have bigger dicks?
Co? Oni mają większe penisy?
Bomb them!
Zbombardować ich! Rozwalić ten gen słowiański. Wojna to przekręt. Wojna to przekręt. Była nim zawsze. Według mnie najlepiej opisuje ją następująca definicja. Nie jest ona tym, czym wydaje się być dla większości ludzi. Jedynie nieliczna grupa wtajemniczonych wie, o co w niej chodzi. Wojnę prowadzi się po to, by przyniosła korzyść garstce osób kosztem niezliczonej rzeszy ludzi. W Stanach Zjednoczonych pierwsza wojna światowa stworzyła 21 tysięcy nowych milionerów i miliarderów. Tylu ujawniło swoje ogromne, krwawe dochody w zeznaniach podatkowych. Nikt nie zna liczby wojennych biznesmenów, którzy przekazali fałszywe dane. Ilu z tych multimilionerów zarzuciło na ramię karabin? Ilu z nich wykopało okopy? Ilu z nich dowiedziało się, co to znaczy znosić głód w zaszczurzonej ziemiance? Ilu z nich w bezsenne, przerażające noce ukrywało się przed pociskami artyleryjskimi, odłamkami i kulami z karabinów maszynowych? Ilu z nich odparowało cios bagnetem zadany przez nieprzyjaciela? Ilu z nich odniosło rany lub zginęło w bitwie? Zwycięskim narodom wojna pozwala przejąć dodatkowe terytoria. Nowo zdobyte obszary są szybko eksploatowane przez nielicznych, tych samych, którzy z krwawego konfliktu wycisnęli dolary. Rachunek zapłaci opinia publiczna. Straszliwe jest to rozliczenie. Świeże nagrobki, okaleczone ciała, roztrzaskane umysły, złamane serca i rozbite domy, niestabilność gospodarcza, depresja i wszystkie towarzyszące jej nieszczęścia, miażdżące opodatkowanie wielu pokoleń.
Popieram dostateczną obronę wybrzeża i nic więcej. Jeśli jakiś naród przybędzie tu, aby walczyć, wówczas stawimy mu zbrojny opór. Kłopot z Ameryką polega na tym, że kiedy dolar przynosi lokalnie 6% zysku, kraj zaczyna się wiercić i emigruje za morze, gdzie osiąga 100% zysku. Za dolarem podąża flaga, a za flagą żołnierze. Nie poszedłbym znowu na wojnę, aby zabezpieczyć parszywe inwestycje bankierów. Powinniśmy walczyć jedynie w obronie naszych domów i praw obywatelskich. Wojna wszczęta z każdego innego powodu jest przekrętem. Militarny gang sięga po każdy dostępny mafijny chwyt. Wskazywacze mianują naszych wrogów, mięśniacy ich niszczą, mózgowcy opracowują plan wojny, a wielkim szefem jest hipernacjonalistyczny kapitalizm. Być może komuś wyda się dziwne, że jako oficer używam takiego porównania. Zmusza mnie do tego prawdomówność. Spędziłem 34 lata i 4 miesiące w czynnej służbie najbardziej sprawnych sił wojskowych naszego kraju. Korpusie Piechoty Morskiej. Przeszedłem wszystkie szczeble kariery od podporucznika do generała. W tym okresie najczęściej pełniłem funkcję wysokiej klasy mięśniaka wielkiego biznesu, Wall Street i bankierów. Krótko mówiąc, byłem gangsterem na usługach kapitalizmu. Już wtedy podejrzewałem, że uczestniczę w szwindlu. Teraz jestem tego pewien. Podobnie jak wszyscy przedstawiciele żołnierskiego fachu, zdolność samodzielnego myślenia odzyskałem dopiero po zakończeniu służby. Podporządkowując się rozkazom przełożonych, zawieszałem swoje zdolności umysłowe. Pomagałem uczynić Meksyk, a szczególnie roponośny obszar Tampico, bezpiecznym dla amerykańskich spółek naftowych w 1914 roku. Pomagałem uczynić Haiti i Kubę przestrzenią na tyle znośną, aby chłopaki z National City Bank mogli spokojnie czerpać dochody. Pomagałem Wall Street w grabieniu pół tuzina republik Ameryki Środkowej. Lista tego zbrodniczego procederu jest długa. Pomagałem oczyścić Nikaraguę dla Międzynarodowego Domu Bankierskiego Brown Brothers w latach 1909-1912. Zapaliłem światło w Republice Dominikany dla amerykańskiego biznesu cukrowniczego. Pomagałem zapewnić przychylność Hondurasu wobec amerykańskich kompanii bananowych w 1903 roku. W Chinach pilnowałem, by nikt nie przeszkadzał Standard Oil. Patrząc wstecz, czuję, że mógłbym udzielić Alowi Capone paru wskazówek. U szczytu swojej kryminalnej kariery kontrolował on interesy w 3 okręgach, a ja działałem na 3 kontynentach.
Był to fragment przemówienia wygłoszonego w 1933 roku przez Smedleya Butlera, generała dywizji Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych, którego odznaczono m.in. dwoma medalami honoru. To, co teraz powiem odnośnie rosyjskiej agresji na Ukrainę, możecie wsadzić między bajki. Ale załóżmy, że ktoś tam gdzieś wysoko, ktoś niewidzialny założył sobie zarobić bardzo, bardzo dużo. No i jeżeli te 100% zarobi, to wtedy będą dalej decydować, czy przedłużyć wojnę, czy nie. W tej chwili, a jest 12 kwietnia 2022 roku, zarobili niecałe 30%. Pozdrawiam.
I'm sorry.
Przykro mi, ale nie chcę być przywódcą.
I don't want to be an emperor. That's not my business.
To nie moja sprawa.
I don't want to rule or conquer anyone.
Nie chcę rządzić ani rozkazywać nikomu.
I should like to help everyone if possible.
Chciałbym pomóc wszystkim w miarę możliwości.
Jew, Gentile, black man, white.
Żydowi, Murzynowi, białemu.
We all want to help one another.
Wszyscy chcemy pomagać sobie nawzajem. Taka jest natura człowieka.
Human beings are like that. We want to live by each other's happiness, not by each other's misery.
Wszyscy chcemy żyć we wzajemnym szczęściu, a nie we wzajemnej niechęci.
We don't want to hate and despise one another.
Nie chcemy nienawiści ani pogardy dla innych.
In this world there's room for everyone, and the good earth is rich and can provide for everyone.
Na tym świecie jest miejsce dla każdego, a ziemia jest obfita i może wyżywić każdego.
The way of life can be free and beautiful, but we have lost the way.
Ścieżka życia może być wolna i piękna, ale utraciliśmy tę drogę.
Greed has poisoned men's souls, has barricaded the world with hate, has goose-stepped us into misery and bloodshed.
Chciwość zatruła ludzkie dusze. Zabarykadowała świat swoją nienawiścią, przynosząc nieszczęścia i rozlewy krwi.
We have developed speed, but we have shut ourselves in.
Opanowaliśmy prędkość, ale ograniczyliśmy samych siebie. Maszyny, które dają dostatek, zostawiły nas w potrzebie.
Machinery that gives abundance has left us in want. Our knowledge has made us cynical, our cleverness hard and unkind.
Nasza wiedza zrobiła nas cynicznymi, nasza inteligencja surowymi i nieżyczliwymi.
We think too much, feel too little.
Myślimy za dużo, a czujemy za mało.
More than machinery, we need humanity.
Bardziej niż maszyny potrzebujemy człowieczeństwa.
More than cleverness, we need kindness and gentleness.
Bardziej niż inteligencji potrzebujemy życzliwości i łagodności.
Without these qualities, life will be violent, and all will be lost.
Bez tych cech życie będzie brutalnie i wszystko zostanie utracone.
The aeroplane and the radio have brought us closer together.
Samolot i radio zbliżyły nas do siebie.
The very nature of these inventions cries out for the goodness in men, cries out for universal brotherhood, for the unity of us all.
Sama natura tych wynalazków woła o dobroć w człowieku, woła o powszechne braterstwa ku jedności nas wszystkich.
Even now, my voice is reaching millions throughout the world, millions of despairing men, women, and little children, victims of a system that makes men tortured and imprison innocent people.
Nawet teraz mój głos dociera do milionów ludzi na całym świecie. Miliony zrozpaczonych mężczyzn, kobiet i białych dzieci. Ofiar systemu, który sprawia, że ludzie są torturowani, a niewinni trafiają do więzień. Do tych, którzy nie słyszą, mówię, nie rozpaczaj.
To those who can hear me, I say, do not despair. The misery that is now upon us is but the passing of greed, the bitterness of men who fear the way of human progress.
Spadło na nas nieszczęście, ale chciwość odejdzie. Gorycz człowieka, który boi się drogi rozwoju ludzkości oraz nienawiść ludzka odejdzie w przeszłość, a dyktatorzy zginą.
The hate of men will pass, and dictators die, and the power they took from the people will return to the people.
A moc, która została ludziom zabrana, do ludzi powróci.
And so long as men die, liberty will never perish.
I tak długo jak umierają ludzie, wolność nigdy nie zginie.
Soldiers, don't give yourselves to brutes, men who despise you, enslave you, who regiment your lives, tell you what to do, what to think, and what to feel, who drill you, diet you, treat you like cattle, use you as cannon fodder.
Żołnierze, nie ulegajcie rządzącym, ludziom, którzy wami gardzą i was zniewalają, którym powierzacie własne życie, którzy mówią wam, co robić, co myśleć i co czuć, którzy was ćwiczą, żywią, traktują jak bydło, używają jak mięso armatnie.
Don't give yourselves to these unnatural men, machine men with machine minds and machine hearts.
Nie ulegajcie tym nienaturalnym ludziom, ludziom maszynom z mechanicznymi mózgami i mechanicznymi sercami.
You are not machines.
Nie jesteście maszynami, nie jesteście bydłem.
You are not cattle. You are men.
Jesteście ludźmi.
You have the love of humanity in your hearts.
Macie miłość do ludzi w swoich sercach.
You don't hate, only the unloved hate, the unloved and the unnatural.
Nie chcecie nienawiści, tylko niekochani nienawidzą. Niekochani i nienaturalni.
Soldiers, don't fight for slavery, fight for liberty.
Żołnierze, nie walczcie o niewolę, walczcie o wolność.
In the 17th chapter of St.
W 17 rozdziale Ewangelii według świętego Łukasza jest napisane: Królestwo Boże jest w ludziach, nie w jednym człowieku, nie w grupie ludzi, ale we wszystkich ludziach.
Luke it is written, the kingdom of God is within man, not one man nor a group of men, but in all men, in you.
W was, ludziach, jest siła.
You, the people, have the power. The power to create machines, the power to create happiness.
Siła do tworzenia maszyn, siła do tworzenia szczęścia.
You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure.
Wy, ludzie, macie siłę, aby stworzyć życie wolne i piękne. Aby uczynić życie wspaniałą przygodą.
Then in the name of democracy, let us use that power.
Następnie w imię demokracji użyjmy tej mocy, aby nas wszystkich zjednoczyć.
Let us all unite. Let us fight for a new world, a decent world that will give men a chance to work, that will give youth a future and old age a security.
Pozwoli nam walczyć o nowy świat, przyzwoity świat, który da ludziom szansę na pracę, który da wam przyszłość, spokojną starość i bezpieczeństwo.
By the promise of these things, brutes have risen to power, but they lie.
Dzięki obietnicom tych rzeczy rządzący rosną w siłę, ale oni kłamią.
They do not fulfill that promise.
Nigdy nie spełniają obietnic i nigdy nie będą.
They never will. Dictators free themselves, but they enslave the people.
Dyktatorzy uwalniają siebie, ale zniewalają ludzi.
Now let us fight to fulfill that promise.
Teraz walczymy o dotrzymanie tych obietnic.
Let us fight to free the world, to do away with national barriers, to do away with greed, with hate and intolerance.
Walczymy o wolny świat, aby zniszczyć bariery narodowościowe, aby pozbyć się chciwości, nienawiści, nietolerancji.
Let us fight for a world of reason, a world where science and progress will lead to all men's happiness.
Walczymy o rozsądny świat, gdzie nauka i postęp doprowadzi do szczęścia i wszystkich ludzi.
Soldiers, in the name of democracy, let us all unite!
Żołnierze, w imię demokracji, jednoczmy się!